Nie, nie, pierwszy raz nie jestem. Byłem kiedyś na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży i dobrze tego nie wspominam, bo razem z kadrą Dolnego Śląska, z kadrą województwa przegraliśmy tu dwa mecze i jechaliśmy do domu. Także była taka bardzo długa wycieczka z Wrocławia i potem powrót bardzo długi, a dwa mecze przegrane. Dzisiaj znowu była bardzo długa podróż, ale na szczęście przywozimy trzy punkty, więc już zupełnie inaczej będzie przebiegała ta powrotna. Tak, oczywiście, ale to jak wiemy ma znaczenie drugorzędne, bo najważniejsze są trzy punkty, które musimy zbierać. Teraz w tej chwili w czołówce jest ciasno. Bijemy się w tej wielkiej czwórce, można powiedzieć, z Jastrzębiem, Warszawą i Bełchatowem, także mamy nadzieję skończyć jak najwyżej na koniec fazy zasadniczej. Tak, w takich meczach wyrównanych, meczach gorących, tak jak tutaj, bo była świetna atmosfera w Suwałkach, kibice tutaj dopisują, jest naprawdę bardzo miło i przyjemnie tu grać. I w takich meczach pierwszy set często jest decydujący. Ten set był bardzo ciężki, bardzo długi, ale my wyszliśmy z niego zwycięsko i potem było już dużo łatwiej.